Że te pierwsze filmy są dobrze wypozycjonowane, ale z racji tego, że Google wyświetla trzy filmy, to ja sobie chcę zrobić monopol. Chcę, aby na trzy takie te filmy wszystkie były moje, żeby zminimalizować ryzyko, że widz trafi na kogoś innego. Po drugie, ja nagrywając film na taki sam temat po roku, po dwóch, już jestem w innym miejscu jako twórca, już mówię z większą swobodą, merytorycznie też jest inaczej. Tak, nowa wiedza, nowe doświadczenia, nowe umiejętności typu lepsze miniatury, lepsza optymalizacja filmów. I dlaczego nie? No dlaczego nie? To, a wiesz, widzę, jak niektórzy twórcy mają kanał kilka lat i oni nie nagrają materiału na jakiś tam temat, bo już kiedyś nagrali. No i co z tego? To, to wiesz, ludzie, trzeba sobie niestety albo niestety zdać z tego sprawę, że społeczność na swoich social mediach no, są tak jak P K S-y, no, po prostu przyjeżdżają, odjeżdżają, dzisiaj są, jutro ich nie ma. Nie dlatego, że ty jesteś gorszy, lepszy, nie, nie sprawdziłeś się. No widzisz, jest czterdzieści sześć tysięcy tych subskrybentów, a filmy widzi tysiąc, dwa, nieraz dziesięć. No nie dlatego, że te materiały są złe, tylko większość subskrybentów to są martwi subskrybenci. Był sobie, powiedzmy, nie wiem, Jarek, który ma firmę jakąś tam lat temu pięć i postanowił sobie zrobić stronę. On mnie znalazł, zrobił sobie stronę z moim filmem i ja już nie jestem mu potrzebny do życia. Być może będzie chciał, być może chciał ją sobie wypozycjonować, kupił kurs, ale z-, załatałem te potrzeby w jego życiu i on poszedł sobie dalej. To nie, nie jest tak, że się na mnie obraził, czy ja jestem gorszy. Codziennie rodzą się nasi klienci.